Jeżeli spędzasz dużo czasu na YouTubie, to wiesz, że ostatnio stał się bardzo dowcipny. Nie pokazuje filmów w dziale subskrypcje, jeżeli nie klikniecie takiego małego dzwonka, który znajduje się na dole przy przycisku subskrybuj. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami i chcecie rzeczywiście widzieć, co się dzieje na danych kanałach, to koniecznie kliknijcie w ten dzwonek.
A teraz przejdziemy do naszego materiału.
Cześć, z tej strony Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Dzisiaj zajmiemy się serią gry do plecaka od wydawnictwa Egmont.
Czy mogę je zabić?
Cześć, z tej strony Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Zajmiemy się dzisiaj serią gry do plecaka od wydawnictwa Egmont i tutaj serdecznie dziękujemy za przekazanie kopii gier do recenzji. Gry do plecaka, jak sama nazwa mówi, mają być małe, niezbyt ciężkie i mają sprawiać sporo frajdy w plenerze, bo taki jest zamysł właśnie tej serii. Mamy tutaj cztery gry: Pędzące żółwie, Szybkie Bańki, Lato z komarami i Ubongo. Na start zajmiemy się tymi, które mają twarde skorupki, czyli Pędzące żółwie. Jest to karciana wersja popularnej już gry Pędzące żółwie, w którą na bank mieliście okazję grać. Naszym zadaniem tutaj będzie wygrać wyścig. Każdy z nas będzie miał ukrytą tożsamość, tylko my sami będziemy wiedzieć.
Jaki mamy kolor swojego własnego żółwia? I tym żółwiem, zagrywając odpowiednie karty, będziemy się przesuwać do przodu, do tyłu i tylko my wiemy, jaki mamy nasz kolor.
To może nie tym żółwiem, tylko żółwiem, którego wybierasz, bo czasami jest tak, że przecież nie poruszasz się swoim żółwiem, tylko właśnie...
Tak, dokładnie. W zależności, jaką zagramy kartę. Możemy wskakiwać żółwiem na inne żółwie.
Dokładnie.
Możemy strząsywać ze swojej skorupki, z pleców i wtedy cały misterny plan możemy zepsuć.
Na początku rozgrywki będziemy wykładać całą linię żółwi. Jest tych żetonów całkiem sporo, dlatego też sugerujemy rozłożyć je na czymś po prostu sztywnym, na czymś płaskim, tak żeby to suwanie nie było jakoś bardzo upierdliwe.
Mhm. Dokładnie, no. Na trawie czy na kocu będzie po prostu niewygodne, może nawet niewykonalne czasami.
Jeżeli znacie pędzące żółwie, to takie bardziej planszowe pędzące żółwie, to karciane również powinny Wam podejść.
Mhm.
Mamy tutaj spójne grafiki, to bardzo dobrze znane właśnie z poprzedniczki i właściwie za cenę 26 zł no wszystko się zgadza.
Jasne, wykonanie jest na całkiem przyzwoitym poziomie, karty są dobrze wydrukowane, kafelki są dobrze powycinane.
Nie ma się do czego przyczepić ze względów takich technicznych stricte.
Nie ma. Mhm.
Graliśmy w dwójkę, graliśmy w trójkę, graliśmy w czwórkę i za każdym razem ta gra bardzo dobrze się sprawdziła, więc tutaj jeżeli chodzi o pędzące żółwie, to polecamy z podkreśleniem tego, że po prostu może być nieco upierdliwe suwanie tych żółwików na niezbyt prostym podłożu.
Bawiliśmy się bardzo dobrze. W terenie. Mhm.
I teraz płynnie przejdziemy sobie do czegoś, co sprawiało, że Krzyśkowi styki po prostu się paliły i jego nerwy puszczały.
Ja?
Ja przez tą grę po prostu osiwieję.
Szybkie bańki. Szybkie bańki jest to gra na spostrzegawczość i na szybkość tak na dobrą sprawę, bo naszym zadaniem jest wydedukować, która karta w danej kategorii, w danym zadaniu będzie spełniać konkretne kryteria.
Mhm.
Mamy przejść na przykład przez najmniejsze bańki, mamy przejść na największe.
Albo przez największe, albo przez najmniejszą ilość danego koloru. No jest to strasznie uciążliwe, bo trzeba za szybko myśleć i ja się po prostu w tym gubię.
Naszym zadaniem jest znaleźć kartę, która w pewnej chwili się powtórzy, bo mając na przykład zadanie największe bańki, zaczynając od koloru na przykład niebieskiego, szukamy na niebieskiej farbce, na niebieskiej talii takiego balonika, po prostu balonika.
Mhm. Takiego bąbelka.
Bańki, <laughs> może być bąbelek. Przechodzimy do kolejnej karty, do kolejnej karty, do kolejnej karty. Jeżeli którakolwiek z nich w pewnej chwili się powieli, to jest ta karta.
Się powtórzy.
I w pewnej chwili człowiek rzeczywiście jest taki totalnie zawieszony i nie wie, które karty już były. I to jest Krzysztof.
I musi zaczynać od samego początku. I to jest naprawdę denerwujące, bo ja staram się. To znaczy tak, te zasady gry są no, banalne, ale
Proces, który...
ta banalność tych zasad powoduje, że ja się po prostu w tym gubię. Nie wiem, jak to się dzieje, ale no jest to... Z tych wszystkich czterech gier jest to gra, w którą nie lubię grać. Jeżeli Karolina poprosi, hej, zagrajmy w szybkie bańki. Graj sama. Albo weź sobie kota. Ja nie chcę grać w tę grę, bo ja po prostu no, zaczynam się denerwować. Jest to...
Ale co jest całkiem zabawne, bo ja na przykład czerpałam bardzo dużo przyjemności z szukania odpowiednich baniek, a on się tak denerwował, jakby od tego zależało jego życie.
Tak, bo ja próbuję znaleźć odpowiednią kartę. Dobra, tutaj mam najmniejszą ilość baniek. Przechodzę do tej karty, za chwilę przechodzę do tej karty i w tym momencie od czego ja zaczynałem? Przecież ja nie wiem, od jakiej karty zacząłem. I muszę zaczynać od początku. Nie, to po prostu nie jest gra dla mnie.
Krzysztof sobie nie radzi z kolorami, tyle. Bo puszczać bańki to w sumie lubisz.
Ale kolory, no tu wiesz, tutaj nie ma z jakiegoś koloru karmazynowego i czerwonego, tylko jest po prostu czerwony, jest szary i niebieski, także nie możemy tutaj mówić o jakiejś wielkiej różnorodności kolorów.
Nie lubisz grać w Jungle Speeda.
Nie, gry na szybkość mnie przerastają.
Właśnie, właśnie, no tak mi się wydaje, że to nie jest po prostu twój kawałek podłogi.
Ale o tej grze, o której będziemy już mówić, ja ją bardzo lubię, a też trzeba na szybkość.
Dobra, szybkie bańki, gra logiczna. Jeżeli lubicie tego typu łamigłówki, to bardzo fajnie. Krzysiek nie jest fanem, co zresztą przed sekundką powiedział. Lecimy dalej.
Lato z komarami.
Czyli coś na topie.
Oryginalna wersja była w lamy. <laughs> My mamy komary, jak to w Polsce w lecie, inaczej być nie może.
Czyli oryginalna gra jest przeniesiona nieco na nasze bardziej polskie podwórko.
I tak jak ja nie znoszę komarów, zresztą jak chyba każdy normalny człowiek, tak te komary, które mamy tutaj, są takie nawet, tak, są takie sympatyczne.
Są przesympatyczne.
Na samym początku, jak w ogóle zaczęliśmy grać w komary, w lato z komarami, to patrząc na te karty i tak doszukując się takich szczególików, a ona tutaj pije puszkę z krwią, a on tutaj czyta książkę jak ten, a ten był na...
A ten się opala. I to takie naprawdę przesympatycznie zrobione grafiki z komarami.
Tak. Miłe dla oka. Gramy od 2 do 6 osób i tutaj sugerowany wiek gracza to 7+. Zasady są bardzo podobne do gry karcianej Pan. Nie wiem, czy kojarzycie.
Ta gra ma wiele różnych nazw, w zależności prawdopodobnie od regionu, w jakim mieszkamy, ewentualnie społeczności, w jakiej się obracamy, tak ta gra może się różnie nazywać.
Tak. Naszym zadaniem będzie mieć najmniej ujemnych punktów na koniec gry.
Na koniec gry.
Po prostu. Ojej, jak ciężko to było powiedzieć, bo tak mój mózg musiał przejść przez dwa filtry.
Tak, a gra się kończy bodajże, jeżeli jeden z graczy uzyska 40 właśnie tych punktów karnych.
Dokładnie. I wtedy ta osoba, która ma najmniej punktów ujemnych, wygrywa.
Wygrywa.
Gra bardzo szybka, bardzo prosta. Myślę, że idealna na ognisko, nad rzeką.
Prześwietna.
<laughs> Jeszcze trzeba się wypsikać offem albo jakimś, nie wiem, jakimś specyfikiem na komary i no po prostu gra idealna.
Tak, dokładnie.
Dobrze się bawiliśmy, trochę w dwie osoby stwierdziliśmy, że to jest takie odbijanie piłeczki, nic w sumie takiego się nie dzieje, żeby trzeba było kombinować, bo mniej więcej spodziewamy się tego, co druga osoba zaraz wyrzuci.
Mhm.
Ale właśnie grając 3, 4, 5 osób już było naprawdę fajnie i można było naprawdę główkować, tak, żeby zostać z odpowiednimi kartami na kolejną turę, żeby się ich pozbyć po prostu.
W pewnym sensie tak, w pewnym sensie tak, ale to też nie do końca jest prawda, bo czasami nie mamy innej możliwości wyłożenia jakiejś karty i nie mamy tak na dobrą sprawę żadnego wpływu na rozgrywkę. Czysta losowość. Ale to jest urok tej gry. Ona ma być prosta i mamy się przy niej śmiać. Na ognisku nad rzeką.
Okej, to teraz przyznawać się szybko, ile macie ugryzień komarów już na tę chwilę.
Rany. Nasz Kacper chyba ma z 15.
Strasznie go pogryzły.
Przez jedną noc.
<laughs> Nie wiem, on tam chyba gdzieś ma stado komarów pochowane po kątach, bo coraz sprawdzam i nigdy nic nie znajduję, a dziecko jest zjedzone. Także tak, dochodzimy do ubongo, ubongo karciane. Wiek sugerowany to 8+. My mamy podstawową wersję ubongo i bardzo ją lubimy.
Mhm.
Jest to gra, którą po prostu wyciągamy, kiedy mamy do czynienia z ludźmi, którzy nie grają w gry na co dzień, bo jest prosta, szybka i jest logiczna, można troszeczkę przy niej pogłówkować.
Jasne.
Tutaj mamy jej karcianą wersję, zminimalizowaną trochę.
Zminimalizowaną.
Jest to takie, mogłabym to sklasyfikować jako domino, bo tutaj dokładamy karty tak, żeby pozbyć się z rąk 7.
Domino.
Trzeba ułożyć swoistą układankę przed sobą.
z tego, co otrzymamy.
Karty muszą się bokami zgadzać przynajmniej dwoma klockami, dwoma wzorami i czasami jest bardzo ciężko, czasami potrafi to przystopować i musimy wyłożyć inną kartę, żeby dołożyć tą, co chcieliśmy dołożyć wcześniej. Może to troszkę tak zagmatwanie wytłumaczyłem, ale no, trzeba dużo kombinować i to jest kolejna gra, do której polecamy nieco twardsze podłoże, bo
Bo ta układanka po prostu może się troszeczkę porozsypywać, poprzesuwać i później przy sprawdzaniu, żeby nie było, że ktoś coś źle dołożył, bo mu się przesunęło.
Gra trwa 6 rund, czyli mamy tak jakby 3 komplety kart, one są dwustronne, z jedna strona na jedną rundę. No.
Każdy z graczy otrzymuje 9 kart i naszym zadaniem, tak jak powiedziałam wcześniej, jest wyłożyć ich 7. Osoba, która na koniec rozgrywki, czyli po 6 tych turach, będzie miała najwięcej punktów, wygrywa. Nie było to proste zadanie w pewnej chwili, bo prześcigiwaliśmy się jak mogliśmy, żeby krzyknąć tą ubongo i dostać 10 punktów rzeczywiście.
Dokładnie.
To były momentami ułamki sekund.
I czasami było w ogóle tak, że ja już mam wyłożoną i już mówię ubongo, ale no Karolina powiedziała to tą pół sekundę szybciej ubongo i
Tak, no nie wiem, pół sekundy. <laughs> No cóż, zwycięstwo było moje.
była szybsza.
Wielkość tych gier i regrywalność tych gier zachęca, ale ja muszę przyznać, że chyba najbardziej do gustu przypadło mi właśnie ubongo, bo ja generalnie lubię takie logiczne układanki. Po prostu tego typu gry zawsze do mnie przemawiają i nieważne, czy to jest malutka gra karciana, czy to jest ogromna gra w wielkim pudełku, gdzie trzeba coś tam układać.
Tak.
Ja po prostu tego typu gry lubię.
Ja ubongo również lubię, ale to bardziej ze względu na sentyment do jego dużego odpowiednika, bo tutaj w tej wersji, no jak dla mnie jest to klasyczne domino na czas. No, jakoś aż tak bardzo mnie ta gra nie porwała. Osobiście bardziej preferuję te dwie. Tą ze względu na to, że mamy pewnego rodzaju kontrolę na rozgrywkę i jest ten element. Jest tutaj ukryta tożsamość i tak na dobrą sprawę do końca gry nie wiemy, kto operuje jakim żółwiem.
Kontrola nad rozgrywką. Jak gramy w 4 czy w 5 osób, bo z tego co pamiętam to jest na 5 osób, no nie? My graliśmy w czwórkę, to...
Tak, ale wiesz dlaczego tak powiedziałem? Bo dostaję pewien set kart na rękę i mogę jedną z tych kart użyć.
No.
Na przykład w lecie z komarami tego nie ma, bo bardzo często jest tylko jedna możliwość wyłożenia karty i żadna inna.
No.
No tutaj jest nieco więcej opcji panowania nad planszą. Lato z komarami przypadło mi do gustu ze względu na to, że jest to gra bardzo prosta i jeżeli miałbym iść z kumplami czy ze znajomymi nad rzekę, czy na basen, to biorę tą grę.
Okej, zostały też szybkie bańki, które mi bardzo przypadły do gustu i szukanie odpowiedniej karty sprawiło mi niemałą frajdę.
Nieco takiego stresu, takiego bardzo pozytywnego stresu, żeby być szybszą, odczuwałam podczas rozgrywki, no ale to nie była gra dla Krzysztofa.
Mhm. Nie, niestety. Ja w tę grę nie lubię grać.
Chcąc kupić te gry u wydawcy, trzeba zapłacić około 26 zł na tę chwilę i przy tej jakości komponentów wydaje mi się, że no chyba bym wzięła cały set.
Liczmy średnio 25. Jest to bardzo dobra cena za to, co dostajemy w takim małym pudełeczku. No, dostajemy karty, czasami dostajemy jakiś żetonik. Jest bardzo dobrze.
One są grywalne, zajmują mało miejsca i są lekkie, więc tak jak mówiłam zresztą wcześniej, nadają się idealnie do wrzucenia do bagażu na jakiś wyjazd czy no, na piknik po prostu.
Na upartego możemy nawet wyciągnąć wszystkie karty i żetoniki z jednej gry, wrzucić do drugiej gry. Mamy dwie gry w jednym pudełeczku. Zmieszczą się, naprawdę.
Znacie już nasze preferencje, koniecznie dajcie znać na dole, która gra do Was najbardziej z nich wszystkich przemówiła i czy macie problemy z grami typu właśnie Szybkie Bańki, Jungle Speed czy cokolwiek na szybkość, nie wiem, Dobble, bo Krzysiek po prostu nie czuje się dobrze w tego typu grach, pocieszcie go trochę.
Wolę troszkę pomyśleć chyba.
<laughs> Zapraszamy Was do naszych innych materiałów. Oczywiście czekamy na subskrypcje, na łapki w górę, na komentarze. Zaglądnijcie też na Instagrama, odbyła się sesja tych gier. Mamy kilka zdjęć dla Was. Krzysiek się tutaj ponownie wyżywa artystycznie. No i co? Życzymy pewnie miłego dnia. Do następnego. Pa, pa!
Cześć!